One, two, three, go.
Witajcie moi drodzy, dzisiaj mam dla Was taką już długo, długo zapowiadaną e, recenzję. Mm, a mianowicie recenzję produktów od e, Pixie Cosmetics. E, z tego miejsca od razu na samym wstępie pragnę serdecznie podziękować pani Sylwii, która była na tyle miła i udostępniła mi e, ich e, produkty e, i jednocześnie zapewniła mnie, że e, gama tych produktów będzie się stale poszerzać. I wszystkie informacje na temat sklepu i tego, jak możecie zakupić te kosmetyki na chwilę obecną, jak to się będzie zmieniało, mm, będziecie mieć w, w Doobidoo, ale też w międzyczasie o tym wspomnę. Więc Doobidoo to będzie tylko tak dla waszego um, późniejszego odniesienia się, jeżeli coś by wam umknęło. Um, więc może zacznę od tego, co dostałam e, od Pixie Cosmetics. Um, część z tych rzeczy już widzieliście na moim filmiku z My Makeup Collection. Są to przede wszystkim trzy korektorki. Puder transparentny w takim pięknym opakowaniu, który może będę trzymała w ten sposób, ponieważ to jest lustereczko. I dwa pędzle, kabuki i flat top, o którym mówiła już Zielona, którą też teraz serdecznie pozdrawiam. Bo to właśnie dzięki Zielonej dowiedziałam, dowiedziałam się o tej firmie i um, postanowiłam spróbować i, i napisałam, napisałam do, do Pixie Cosmetics i w zasadzie od razu pani Sylwia bardzo entuzjastycznie podeszła do, do mojej recenzji na, na, na temat ich produktów. E, więc tak, um, Pixie Cosmetics to jest kolejna firma, która zwraca dość dużą uwagę na to, jak te rzeczy wyglądają. Um, a więc przede wszystkim opakowania. Opakowania są po prostu przecudne. Spójrzcie chociażby na opakowanie korektora, który ma tutaj takie piękne emblematy. A już samo opakowanie mm, tego pudru transparentnego, które ma tutaj w e, lusterko i tego pięknego elfa, napis Pixie Cosmetics, coś cudownego. Już nie wspomnę o tym, że na przykład ten puder przypakowany w taki różowy papier um, i taki woreczek przecudnej urody. Więc naprawdę mm, duża, duża tutaj staranność o detale. Mm, pędzel kabuki miałam zapakowany w taką tubę i dodatkowo tu jest też taka foliowa osłonka. Z tym pędzlem flat top, który również był zapakowany w takie plastikowe etui i jeszcze oprócz tego w foliową osłonkę. Więc y, zacznę może od e, recenzowania poszczególnych rzeczy. Zacznę może od pędzli, bo pędzle są dla mnie jakby tutaj faworytem.
E, kabuki, malutki, ale po prostu słuchajcie, włosie ma tak niesamowicie miękkie. Zielona, to pewnie wiesz coś o tym, bo cię namówiłam, żebyś kupiła ten pędzel. E, tak niesamowicie miękkie włosie, że to jest po prostu coś wspaniałego. Ono nie jest... Um, to nie jest duo fiber, bo macie dwa kolory, ciemniejszy i jaśniejszy. Ono jest po prostu farbowane tutaj u góry i to jest w pełni włosie syntetyczne. I bo my, ja byłam w szoku w ogóle, bo zawsze mi się włosie syntetyczne kojarzyło mi się właśnie z takim twardym czymś, takim ciężkim uczuciem w ogóle drapiącym na twarzy, a to jest to no coś tak milusińskiego, niesamowite. Ta sama sytuacja jest z tym pędzlem, ma również tak niesamowicie miękkie włosie. Mój akurat jest już troszeczkę brudny, ponieważ e, nakładałam sobie nim podkład rano, bo ja go używam do nakładania podkładu. Co prawda nie mineralnego, tylko mojego Revlona, ale jednak. <laughs> I świetnie się sprawdza właśnie do nakładania podkładu. Dużo bardziej go teraz wolę niż em, ten płaski pędzel, który miałam w zestawie. I powiem Wam tak, to co jest uderzające, to podobieństwo tych pędzli, no szczególnie tego, bo ten już takiego pędzla akurat mm, Everyday Minerals nie ma w swojej ofercie. Jest um, ten kabuki, który oni mają, ma y, długą rączkę. Spadł mi, podniosę. E, natomiast ten jest z tego, co porównywałam sobie z obrazkami na stronie, bo tylko to mogłam zrobić, e, jest prawie identyczny. No i po prostu e, myślę, że w ręce też byłby podobny. Jest niesamowicie miękki, super się ten, ten podkład nim nakłada. Ten podkład nie wchodzi bardzo głęboko w tute, tutaj w te włosie, więc bardzo łatwo go wyczyścić, co jest kolejnym plusem. No i generalnie polecam, polecam, jeszcze raz polecam. Mm, Cenowo myślę jest też stosunkowo um, atrakcyjnie w porównaniu do pędzli Everyday Minerals, bo w ogóle firma Pixie Cosmetics um, ma jakby w planach to, żeby e, aspirować na, na polski odpowiednik Everyday Minerals. I myślę, że nieźle im to idzie, jeżeli mielibyśmy spojrzeć na te dwa pędzle. Je mogę Wam polecić stuprocentowo, jeżeli zastanawiacie się nad kupnem kabuki do, do właśnie jakichś pudrów mineralnych, sypkich, bądź też nawet zwykłych, bo mnie się nim równie dobrze świetnie nakłada. Nie tylko sypkich, bo mnie się również świetnie nakłada tym pędzlem ten mój mm, puder z Maybelline Dream Matte Powder, więc polecam zarówno ten, jak i ten do podkładów nie tylko mineralnych, ale również najzwyklejszych w świecie, płynnych. Teraz przejdziemy do korektorów. Um, otrzymałam je w trzech kolorach.
Żółty jest na sińce pod oczami, różowy jest rozświetlający pod oczy i zielony jest na zaczerwienienia. Powiem Wam, że ten duet, czyli żółty i różowy, to jest po prostu wymarzony duet dla mnie. Ym, dlatego szczerze mówiąc nie znalazłam z-, ym, użycia. Dodatkowo on, ym, w ogóle, jako że te, te korektory są zrobione z składników naturalnych, one mają takie specyficzne zapachy. I z tego co wiem, nie wszystkim ten zapach odpowiada. Mnie nie przeszkadza. Ten dodatkowo ma ten zapach taki troszeczkę mm, zalatujący miętą nawet. Ale no dla niego jakby nie znalazłam zastosowania i szczerze mówiąc nawet nie wiem, e, czy go zużyję. Zobaczymy, jak to mi z tym będzie wychodziło. E, natomiast te w moim przypadku sprawdzają się idealnie. Mm, może nie jest to tak, że w stu procentach pokrywają mi te moje sińce, bo jednak, e, coś tam jeszcze jest. Chociaż mój makijaż już ma troszeczkę dzisiaj. No nie jest tuż po zrobieniu. E, jednakże mm, żaden korektor nie radził sobie z moimi sińcami tak dobrze jak właśnie ten duet. Więc ja jestem nimi zachwycona i, e, je Wam polecam. Ja wiem, że one to nie jest, e, chyba, em, ani bardzo droga, e, impreza, ani też, e, bardzo tania. Em, wszystko będziecie mogli zobaczyć sobie, mm, na stronie sklepu, e, Allegro, który ma Pixie Cosmetics. To jest jedyny, na którym, mm, są te kosmetyki sprzedawane i to jest oficjalne jakby konto Pixie Cosmetics i tam te ceny się bardzo zmieniają w zasadzie, bo czasami jest promocja, czasami nie, więc trzeba trafić i nie chcę wam, was tutaj wprowadzać w błąd. Wiem, że było coś takiego, że można było wszystkie te trzy korektory kupić razem, ale można je też kupić osobno. Mm, okej, i y, ostatnia rzecz to jest y, ten puder sypki. One są w dwóch odcieniach. Jest transparentny i ten, który ja mam, czyli y, Kiss of Sun. Em, I tak, generalnie jako puder, jako sam sprawdza się świetnie, bo dobrze matuje, długo się trzyma, pomimo że jest w takim może troszeczkę, wydawałoby się, pomarańczowym kolorze, to na skórze tego nie widać, on nie, nie tworzy takiego nie wiadomo czego. Natomiast mnie strasznie denerwuje osobiście to, że on się tak sypie. Dlatego ja nigdy właśnie za bardzo nie mogłam się przekonać do pudrów sypkich, bo ta aplikacja i to, że one są takie <clears throat> brudne w aplikacji, strasznie mnie denerwowała. Ale to jest w zasadzie jedyny aspekt denerwujący. Jeżeli wy macie jakiś sposób na te pudry sypkie i to, że umiecie je sobie nakładać bez rozsypywania ich dookoła, to jego też polecam. On już nie jest taki bardzo tani, bo on chyba kosztuje około pięćdziesięciu paru złotych. Tu jest cztery i pół grama. Nie mam porównania na przykład do pudru z Inglota, ale nie wiem nawet, czy byłoby to dobre porównanie, bo puder z Inglota nie jest mineralny.
Jednakże tak, jako matujący na pewno, bo to jest matujący wygładzający w ogóle, zapomniałam powiedzieć, e, spełnia swoje zadanie w stu procentach, mnie tylko denerwuje jego e, aplikacja. Ok, więc podsumowując, e, firma Pixie Cosmetics jak najbardziej jest dla mnie firmą na plus. E, uważam, że e, ma wielkie szanse na to, żeby zaistnieć na polskim rynku e, tak bardzo poważnie i na to, żeby stać się polskim odpowiednikiem Everyday Minerals, bo pędzle mają już świetne. E, Co do korektorów, no to ten zielony jest taki troszeczkę, jak dla mnie, nie znajduje dla niego zastosowania. Jednakże każdy jest inny. Generalnie produkty są naprawdę bardzo, bardzo wysokiej jakości. Firma dba o, o szczegóły, dba o też o stronę wizualną, w ogóle ich strona internetowa. Podam wam linka oczywiście w boksie informacyjnym. Jest też tak mega słodka, też ma tą, tą motyw przewodni tej wróżki, tego elfa. No coś cudownego, jak wiadomo, kobiety zwracają na to uwagę, więc myślę, że firma jak najbardziej ma duże szanse na to, żeby zaistnieć i przez to, że ma również plany, żeby rozszerzyć swój asortyment również do kolorówki, czyli cienie mineralne, pomadki i tak dalej, z tego co mi pisała pani Sylwia, to myślę, że naprawdę um, możemy teraz tylko obserwować rynek i patrzeć, co się dzieje i kibicować firmie Pixie Cosmetics. Ja na pewno będę. Um, jeszcze raz serdecznie dziękuję pani Sylwii za udostępnienie mi e, tych kosmetyków. E, na pewno jeśli skończą mi się te korektory, to zapraszam Was na moje kolejne recenzje i wszystkie inne filmiki.
I zapraszam.
Pozdrawiam serdecznie, papa.